W tej chwili mamy e, uruchomione trzy multipleksy naziemnej telewizji cyfrowej i są one bezpłatne. To, to jest odtworzenie e, obecnej telewizji e, analogowej, e, która jest dostępna bezpłatnie tylko za opłatą z abonamentową tą miesięcznie, e, którą płacimy R T V. E, Mamy jeszcze po wyłączeniu telewizji analogowej utworzą nam się kolejne dwa multipleksy, które mogą być przeznaczone na, na telewizję. No i pytanie jest, czy po pierwsze, czy one będą przeznaczone na, na, na telewizję, a po drugie, czy, czy na odpłatną. Dlaczego pytam, mówię o tym, że czy będą przeznaczone na telewizję? Dlatego, bo, bo w świecie zaczynają się już dyskusje na temat tego, aby z tych kolejnych multiplexów, które powstaną po włączeniu naziemnej telewizji cyfrowej, czyli tak zwanej siedemsetki, nie utworzyć drugiej dywidendy cyfrowej, czyli czy jednak nie przeznaczyć tych częstotliwości nie na telewizję, a na usługi łączności elektronicznej, czyli na mobilny, szybki dostęp do internetu. Więc nie jesteśmy w stanie w tej chwili powiedzieć na sto procent, że te nowe multipleksy będą przeznaczone na, na telewizję. A jeśli będą przeznaczone, to myślę, że powinniśmy też rozpocząć dyskusję i jednak się zastanowić, czy, czy te nowe multipleksy nie powinny być właśnie odpłatne. Bo te multipleksy trzy, które mamy, to jest dwadzieścia jeden kanałów w chwili obecnej. One są darmowe i być może to już jest liczba wystarczająca, bo nie myślę, że nadawcy będą chcieli wchodzić na, na kolejny nowy multiplex, jeśli nie będą mogli za to pobierać opłaty od nadawców, po prostu nie będzie im się to biznesowo składało.
A kiedy zapadnie decyzja w tej sprawie?
O przeznaczeniu czy na telewizję, czy na broadband, myślę, że to jest bardziej rok dwa tysiące piętnasty.